Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na film taki trochę nietypowy, mianowicie będzie to film na temat sprzątania. Chciałabym Was tak bardzo zmotywować, zainspirować do tego, żebyście w ten listopadowy dzień czy wieczór po prostu y, chciało Wam się po prostu coś ogarnąć, jakiś element i sprzątnąć jakiś element w mieszkaniu. Moim takim elementem dosyć dużym w salonie są te półki. Ja oczywiście zawsze staram się przynajmniej raz w roku i to robię najczęściej właśnie w okresie listopada. Absolutnie wszystkie książki, słuchajcie, zdejmuję, kładę na podłogę i jak gdyby od nowa zaczynam układać te książki. Po pierwsze, że sobie przeglądam od razu, co tu leży na tych książkach, bo w ciągu roku najczęściej coś kupujemy, coś dokładamy, potem szybciutko jakieś tam kurze się przeciera. W ciągu roku robi się absolutny nieład, zwłaszcza jak się korzysta z tych książek, no to taki nieład czasami, bo szybciutko o coś odkładacie i to albo coś szukacie, no i wtedy robi się jakiś chaos na tej półce. Warto raz na jakiś czas, ja to robię, mówię wcale nie tak często, bo raz w roku, że robię przegląd plus ustawianie tej półki od nowa. Miałam już różne sposoby tutaj stosowane, zresztą takie różne sposoby również są pokazywane czy w internecie, czy przez różnych dekoratorów, gdzie te książki są ustawiane na przykład kolorystycznie. Książki są układane pod względem wielkości, pod względem tematyki, czy pod względem jakiego, jakiegoś układu alfabetycznego. No, różne są sposoby. Jednym z takich sposobów również był sposób, o tutaj tak mam kilka książek, specjalnie Wam pokazałam, żeby były książki zamiast grzbietem do przodu, to właśnie tutaj, gdzie widać te kartki. Miało to niby ujednolicać kolorystycznie, że mamy wszystkie, zwłaszcza w okresie zimowym. Spotkałam się, że dekoratorzy polecają, żeby te książki ustawiać na odwrót. No ja tak kiedyś zrobiłam, ale niestety ja jestem osobą, słuchajcie, która korzysta z książek i dla mnie szukanie książki, no to tutaj, słuchajcie, je, robi się to problem. Jeżeli macie kilka książek, to oczywiście to nie jest problem, bo to można się e, jak przyzwyczaić, gdzie się odkłada jakąś książkę. No ale jeżeli macie ich więcej, to ja takiego e, sposobu nie polecam, zwłaszcza jeżeli książki nie są tylko elementem dekoracyjnym, ale są elementem, w którym po prostu używacie, używamy. <clears throat> Ja Was dzisiaj trochę przepraszam, bo mam, miałam problemy z gardłem i na pewno to słyszycie, ale mam nadzieję, że dobrze, dobrze mnie słychać. No i ja dzisiaj postanowiłam, że przeorganizuję sobie tą półkę. Jak jeszcze ją ustawię, nie wiem. Będę chciała wykorzystać o tego typu na przykład koszyczki z trawy morskiej, bo czasami lubię też takie drobniejsze książki, czy tak jak mam tutaj, zobaczcie, takie różne płyty, czy coś takiego, co robi jakiś taki generalnie chaos, to będę chciała właśnie ułożyć sobie w takich koszyczkach, żeby to jakoś tak nie stwarzało mi wrażenia bałaganu i chaosu. Słuchajcie, no chciałabym jeszcze zostawić troszeczkę miejsca na tej półce, no bo przychodzi okres świąt Bożego Narodzenia i chciałabym również tutaj jakieś dekoracje usta- ustawić. No, moim marzeniem zawsze było tutaj mieć kwiat. Chciałam mieć tu, żeby stał kwiat i tak pięknie, żeby tak pięknie tutaj coś, jakaś roślina tak spływała. No ale nie, nie, to jest już tak daleko od okna. Tu jest ten, to wejście do sypialni, które również to jest ściana. Te drzwi albo są zamknięte, albo otwarte, jest różnie, więc tutaj jest ten dostęp. Tego światła jest tak mało, że tu naprawdę, no nie wiem, <clears throat> może kiedyś sobie zrobię sadzonkę tego Epipremnum aureum, spróbuję, może ono da radę, nie wiem, zobaczymy. Yy, widziałam też takie fajne elementy, nie mam akurat tu pod ręką obrazu, ale również były, wiecie, na takich złączeniach były wieszane obrazy tutaj. Powiem Wam, że to całkiem fajnie wyglądało, bardzo mi się ten efekt podobał. Może znajdę gdzieś takie zdjęcie, to postaram się Wam dać, ale jeżeli nie, to, to nie będzie. Także no, no nie wiem, tutaj takiego obrazu prawdopodobnie nie będę miała, ale zwróćcie uwagę na te obrazy, które mam nad y, tą półką. Y, Ja robiłam taki film, ja Wam gdzieś podlinkuję, y, moje obrazy, obrazki, domowa galeria. To to są właśnie takie obrazy, które wykonywałam samodzielnie na zasadzie, że pod spodem jest płótno i na tym są przyklejone, na tym płótnie lnianym przyklejone są obrazki, które zresztą dostałam, jeden od Kornela, jeden od znajomego, tamta kobieta piękna To znajomy mi namalował. Obok wisi też zegar i ten zegar również był poddany renowacji. To jest zegar, który dostałam po babci i o tym oczywiście też nakręciłam film, jak ten zegar wyglądał przed tą moją renowacją, jak wygląda w tej chwili. No, także tyle na temat tego, co jest nad półką. Ale bierzmy się do roboty, sprzątamy półkę. Teraz będzie, słuchajcie, najgorsza praca, przynajmniej dla mnie, dlatego że książki są dosyć ciężkie, a zwłaszcza teraz, kiedy te książki są z tego papieru takiego um, kredowego, czy, czy ten taki papier już sam w sobie jest ciężki i wtedy te książki stają się ciężkie. No ale trudno, słuchajcie, raz w roku y, można taką pracę wykonać. Ja sobie te książki wszystkie położę tutaj, y, położę sobie tu na podłodze, dlatego że ja będę chciała y, później na podłodze zastanowię się, w jaki sposób będę to wszystko układać. Przejrzę je. A muszę Wam powiedzieć, że w zasadzie to powinnam Wam taką historię opowiedzieć. No i chyba tak Wam opowiem, jak, jak kiedyś przy sprzątaniu takich książek, biorę po, po kilka, bo muszę Wam powiedzieć, one są naprawdę ciężkie. <clears throat> Ale opowiem Wam taką historię. Kiedyś wyjeżdżałam do Włoch, no i potrzebowałam, wyjazd był dosyć szybki i potrzebowałam euro. A akurat euro nie mogłam dostać, bo to się kiedyś w bankach kupowało, w ogóle to nie było tak jak teraz, że, że w każdy kantor jest na każdym rogu. No i słuchajcie, pożyczyłam od koleżanki, od mojej Krysi, koleżanki. Krysia, jak oglądasz, bo wiem, że ogląda, to pozdrawiam Cię, Krysiu, serdecznie. No i wyobraźcie sobie, pożyczyłam od Krystyny chyba czterysta euro, ale niech to będzie czterysta, bo już dokładnie nie pamiętam ile. Przyjechałam, przyjechałam z Włoch. Tak, byliśmy wtedy we Włoszech. No i zdarzyła się nam historia, byliśmy samochodem, Mercedesem, no i oczywiście Mercedes, no dobrze, że nie doszło do wypadku, ale był bardzo poważna usterka była w samochodzie związana z kołami. No w każdym razie wszystkie pieniądze, słuchajcie, zamiast na wakacje poszły na y, samochód. No i przyjechałam, w związku z tym wiedziałam, ile pieniędzy wydałam. No i przychodzi czas oddania y, tych pieniędzy dla Krystyny i ja jej oddaję trzysta euro. A Krysia do mnie mówi: Wandzia, ale ja ci pożyczałam czterysta.
Ja mówię, Krysia, nie, no chyba trzysta. Mówię, ja pamiętam, no wiem ile wydałam i tak dalej, nie? Mówię, trzysta euro, Krysiu. A Krystyna mówi, nie, naprawdę, Wandzia, wiem, dawałam ci czterysta, bo ona ma zapiski i tak dalej. Ja mówię, Krysia, no ale ja właśnie też robię te zapiski i... No ale wiecie, ja wam powiem tak. Czasami ważniejsi są ludzie niż pieniądze i to się naprawdę sprawdza. No i mówię, dobrze, no Krysiu, no skoro tak mówisz, i oddałam jej czterysta euro. Oczywiście w przekonaniu, że to Krystyna się myli, że to jednak ja od niej wzięłam trzysta euro, ale doszłam do wniosku, że żadne sto euro nie chcę, żeby zepsuło relacji między nami. E, zwłaszcza, że Krystynę znam bardzo dużo i wiem, że jeżeli ona jest przekonana, ja jestem przekonana. Dobra, oddałam jej, słuchajcie, te pieniądze. No i przyszedł czas listopada. Ja zaczynam robić porządki w moich tutaj książkach. A miałam taki zeszyt sekretny, do którego zdarzało mi się właśnie odkładać te pieniądze. A ponieważ wzięłam od niej gotówkę, wsadziłam na przykład do tej książki te czterysta euro, a potem w pośpiechu wyjęłam trzysta euro, a te sto euro, słuchajcie, zostało w tej książce. No i wyobraźcie sobie, tu sprzątam, wiesz, potem wiecie jak to jest, wy, wyciera się, każdą książkę się wyciera i coś tam robimy, no bo sprzątamy. Słuchajcie, ja wycieram, a tu nagle pyk, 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 leci, leci sto euro. Tak się wtedy, po pierwsze, że bardzo się ucieszyłam. Dlaczego się ucieszyłam? Dlatego, że okazało się, że Krystyna miała rację, bo dała mi czterysta euro. No, ja miałam też rację, bo wydałam trzysta, trzysta euro, a te sto euro w listopadzie, przed grudniem, na święta, tak mi się przydało, tak mi sprawiło dużą radość, jakbym znalazła <laughs> nie wiadomo jaki skarb. Także widzicie, jak się sprząta raz na jakiś czas, to można różne ciekawe rzeczy znaleźć. To jest jedna puenta, ale ponieważ z każdej opowieści jakaś puenta wynika i jeżeli mówimy o pieniądzach, to pamiętajcie o jednym, że człowiek albo się przeliczy z pieniędzmi, albo się ich nie doliczy. <laughs> Także zawsze tak to niestety wygląda. I jeszcze jedna puenta. Nigdy nie warto, słuchajcie, dla pieniędzy poświęcać relacje między ludźmi, jakie mamy, bo to jest po prostu, żaden pieniądz tego nie jest wart i o tym pamiętajcie. <clears throat> Można mieć dużo pieniędzy i żadnych przyjaciół. Oczywiście ja nie jestem przeciwnikiem pieniędzy, żebyśmy się dobrze rozumieli, dlatego że pieniądze ułatwiają życie, pieniądze pomagają również innym ludziom, także warto, warto dbać o swoje zasoby finansowe. No dobrze, kochani, ja będę dalej sprzątać, a żeby Was nie zanudzać kolejnymi opowieściami, no to za chwilę się spotkamy. Tak szybko chciałam Wam pokazać, jak wyglądają półki, kiedy nie ma książek. Dlaczego? Dlatego, że również kręciłam film, jak została odnowiona stara szafka z Ikei, tamta witrynka, która jest w kuchni. I to jest ten sam, słuchajcie, zestaw mebli, czyli tak samo wyglądała ta witrynka, jak wyglądają w tej chwili te półki. Na wiosnę zastanowię się, czy nie przemalować, czy coś znowu nie, nie wykombinować, słuchajcie, jakkolwiek by to nie brzmiało, jeżeli chodzi o te półki. Być może nie będę malować, może tylko będę tutaj te plecy wytapetuję. Sama jeszcze nie mam konceptu, natomiast może Wy macie jakieś pomysły, bardzo chętnie poczytam o nich w komentarzach Waszych. Także półki są wymyte, jest tego dosyć mm, trochę dużo. Jakbyś tak pokazał, jak tutaj, e, zobaczcie, ile tych rzeczy jest e, na podłodze. E, dlaczego mówię, że to jest ciężka praca? No teraz trzeba to wszystko przeglądnąć, ustawić. E, będę chciała niektóre rzeczy schować, e, tak jak Wam mówiłam, albo do komody, być może nawet e, tutaj e, w sekretne moje miejsce. No, także teraz będę musiała to przeglądnąć. Tego typu sprzątania to albo sobie rozkładacie na dwa dni, albo robicie wtedy, kiedy macie czas. Tego nie zrobicie szybko. Są prace, które można robić szybciutko, ale akurat wydaje mi się, że tego typu praca, jeżeli chcemy ją zrobić raz, a dobrze, no to naprawdę troszeczkę czasu od nas wymaga. No ja przynajmniej śpieszyć się nie lubię, ale dobra, zaczynam, zaczynam układanie książek. Wiem, że jest środek filmu i nie powinnam mówić, ale powiem Wam drugi raz dzień dobry, między innymi dlatego, że jest to drugi dzień. Ja Wam mówiłam, że takie sprzątanie ja robię generalnie raczej przez dwa dni, dlatego że nie chcę się śpieszyć, chcę robić to, jak to się mówi, raz a dobrze. No a poza tym jeszcze powiedzmy sobie moja kondycja, ponieważ jak słyszycie trochę chorowałam, więc moja kondycja też nie jest aż taka dobra, nie mam dużo siły.
I dlatego, słuchajcie, ja zawsze robię pewne rzeczy bez takiej presji, bez presji czasu, że ja muszę. Pamiętajcie, że my nic nie musimy. My możemy, ale nic nie musimy i zawsze róbmy to z takim przekonaniem, bo wtedy po pierwsze, że nam się bardziej chce to robić, dlatego że to jest nasz wybór, nasza wolna wo- wola. Natomiast nie musimy tego robić, bo ktoś coś, bo jakiś termin. Dlatego, tak jak Wam przedtem mówiłam, że polecam Wam tego typu sprzątania wtedy, kiedy macie na to ochotę, macie czas, a najlepiej w listopadzie, kiedy jest szaro, buro i pada deszcz aktualnie. No ale dobrze, <clears throat> jak widzicie, już jest tutaj ułożone te moje książki. Pamiętacie, mówiłam Wam o tym na początku filmu, mówiłam Wam o tym, że są różne sposoby układania tych książek. Ja bardzo lubię w ogóle w dekorowaniu i również Wam przy różnych dekoracjach o tym wspominałam, bardzo lubię tą zasadę trójkąta. Ona się fantastycznie sprawdza i w ogóle ta nieparzysta liczba elementów również się fantastycznie sprawdza. Zwróćcie uwagę, tutaj zastosowałam też oczywiście metodę trójkąta. Być może na pierwszy rzut oka nie widzicie tego trójkąta, ale ja zaraz Wam go pokażę. Pierwsze, pierwsza zasada trójkąta, to zwróćcie uwagę, tutaj są białe czasopisma. One są ułożone stopniowo i idą, dzielą całą tą dwie duże półki na pół po skosie. Są takie ułożone, zwróćcie uwagę, kaskadowo białe plamy właśnie tych czasopism, które tutaj wyznaczają nam, dzielą nam tą wielką, te dwie wielkie półki już na dwa trójkąty. Drugim takim trójkątem, <clears throat> który, który na pewno zaraz zauważycie, też są kolory. Tutaj jest, ułożyłam kolor czerwony, tu ułożyłam kolor zielony, a tutaj z tamtej strony ułożyłam kolor biały, te książki. I one również nam dają taki trójkąt. Te trójkąty, one mogą być różne, prostokątne, równoramienne. Tu nie ma zasady. Chodzi mi o to, że w trzech różnych punktach są te kolory zrobione. Następnym takim przecięciem, również kolorystycznym, jest ta biel powtórzona tu schodkami i tutaj dwie, dwa segregatory, które również są w kolorze białym i również to tnie w jakiś sposób. Druga rzecz, którą ja lubię, a którą właśnie przez ten rok mi się nagromadziły te książki, ale lubię, jeżeli półka ma trochę takiego pustego miejsca, takiej przestrzeni, takiego oddechu. Po pierwsze, że na przykład tutaj, gdzie jest to puste miejsce, mogę sobie postawić w późniejszym czasie dekorację, na przykład świąteczną, bożonarodzeniową. Mogę sobie cokolwiek innego postawić, albo po prostu nic nie postawić. I wtedy ta półka, jak ma tą przestrzeń, zobaczcie, to ona wydaje się, że jest po prostu lżejsza, nie jest tak mocno obciążona tymi e, wszystkimi e, elementami, tymi książkami i wtedy wydaje mi się, że to wygląda e, dużo lepiej. Oczywiście mam te koszyczki, które mówiłam Wam i tutaj zobaczcie, mam takie drobne elementy, czy ta, nawet to takie książeczki, które korzystam, a które są malutkie, tutaj są płyty i mam bardzo dobry, swobodny dostęp do tych płyt i to samo tutaj. Są takie elementy, które są drobniejsze, a które, słuchajcie, chcę mieć pod ręką, dlatego że z nich korzystam. I wtedy to również fajnie mi, fajnie mi, że tak powiem, porządkuje tą przestrzeń. Oczywiście, jeżeli, słuchajcie, wygospodarujemy sobie taką przestrzeń, wygospodarujemy sobie te wolne miejsca, to też musimy uważać, żebyśmy zachowali dyscyplinę i zaraz nie poczuli, ojej, mam jeszcze gdzie postawić tą książkę, więc ją kupię. No tu musimy uważać. <clears throat> Musimy na to uważać. Słuchajcie, zastosowałam tu jeszcze jedną taki, e, ja nie jestem dekoratorem, natomiast jak ogląda się czasopisma, czy ogląda się e, na przykład jakieś takie kompozycje, czy na obrazach, czy, czy, czy gdziekolwiek indziej, to fantastycznie e, widać e, po prostu, jak to się wszystko układa. Zwróćcie uwagę, że tak samo tutaj zastosowałam linię pionową i linię poziomą. Ja osobiście nie jestem zwolennikiem stawiania poziomo bardzo dużej ilości książek, dlatego że jeżeli później chcę sobie jakąś wziąć, wyjąć książkę, no to po prostu muszę mieć dostęp do tej książki. Więc warto tutaj w poziomie dawać tych książek troszeczkę, troszeczkę mniej. <clears throat> A jeżeli mamy, tak jak tu, więcej tych książek, to zostawmy sobie tutaj miejsce, żebyśmy mogli odłożyć i sobie wyjąć tutaj jakąś książkę. Także też warto, ale tu generalnie takie duże to są bardziej albumy, do których już tak często nie sięgam jak do innych y, książek. Tu zauważcie, też są jakieś kolory.
Jak porządkowałam te książki? Pierw zaczęłam od tego, które książki chcę mieć na wierzchu, z których korzystam no po prostu częściej niż z innych i pierw sobie podzieliłam te książki na takie dwie strefy, czyli te, które korzystam i te, które mogą być schowane i mogą być schowane w innym miejscu, gdzie nie muszą być tak na wierzchu. Oczywiście pokażę Wam, gdzie te książki mam schowane. Drugim takim elementem, jak już miałam podzielone te książki na te, które chcę, żeby były na półce, to wtedy właśnie zaczęłam się bawić, powiedzmy sobie, w te kolory biały, czerwony, ten zielony kolor i wtedy zaczęłam się bawić. Również tutaj zwróćcie uwagę, jest też powtórzony ten kolor. To są takie elementy, które mm, można się śmiać z tego, można mówić, chyba trochę przesadza z tym, z tymi kolorami, z tym układaniem, ale <clears throat> sami musicie przyznać, że czasami w dekorowaniu, jeżeli najważniejszy jest dla mnie taki jak gdyby ład i porządek. Dlatego, że wtedy, kiedy tu położymy jakąś dekorację, to to będzie dekoracja. Natomiast jeżeli będzie to, ten, ta półka wyglądała tak, jak widzieliście na początku filmu, kiedy ona będzie po prostu obłożona tylko książkami, to nie wygląda bardzo efektownie. A książki rzeczywiście one powinny być i użytkowe, powinniśmy z nich korzystać, ale również rzeczywiście mogą stanowić fantastyczny element dekoratorski. Słuchajcie, za chwilę pokażę Wam, gdzie mam schowane pozostałe książki. No i teraz pokażę Wam, gdzie są pozostałe książki, bo to są książki, które będą dalej ze mną i są mi potrzebne. Również są dostępne bardzo szybko. Mianowicie dałam je, słuchajcie, tutaj do komody. Dałam je do komody, tutaj położyłam w komodzie te książki i ta komoda też się fajnie otwiera, więc jeżeli będę potrzebowała te książki, to one są w zasięgu ręki. Tutaj w tej komodzie mieszczą mi się dwa rzędy tych książek, więc są tam z tyłu jest jeszcze rząd książek, także tu są podwójne dwa rzędy książek, czyli tu są cztery rzędy w tej komodzie. To jest dosyć dużo książek, także one mi się tutaj fantastycznie zmieściły. No i sami widzicie, że jednocześnie są pod ręką, ale to, co nadaje, co jest na wierzchu, co nadaje ten klimat dla salonu, nadaje również taki uporządkowaną strefę mieszkania, to jest po prostu uporządkowane I, i tak jak Wam mówiłam, troszeczkę inaczej wygląda. Słuchajcie, dzisiaj będziemy już, ja będę kończyć mój film. Chciałam to zrobić, dlatego że mam trochę problem z gardłem, miałam zapalenie tutaj, no ale czuję się dużo lepiej, mam więcej siły, żeby cokolwiek robić w domu, jak już muszę w nim siedzieć. Dlatego między innymi wzięłam się za porządki. Ja myślę, że w ogóle zrobimy taką serię filmów porządkujących naszą strefę mieszkania właśnie w miesiącu listopadzie, dlatego że to jest ten okres, tak jak mówiłam, ciemny, nieprzyjazny, więc możemy wtedy porządkować nasze mieszkanie. Takie mieszkanie, słuchajcie, możemy porządkować wtedy, jeżeli mamy dłuższy okres czasu, możemy robić bardzo powoli, bez zmęczenia się, nie musimy, słuchajcie, wykonywać bardzo ciężkich prac, bo możemy po prostu te prace sobie ciąć na, kawał, na kawałki. Bardzo ważne jest to, żeby mieć posprzątane wszystkie tutaj szuflady, wszystkie tutaj szafki, żeby mieć szafki kuchenne w łazience, witrynki, żebyśmy mieli wszystko posprzątane, bo wtedy, kiedy przychodzi okres, przychodzi grudzień, możemy myśleć o dekoracjach, a nie o tym, że mamy jeszcze do wykonania jakieś prace. Ja oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście no, razem ze mną posprzątali swoje mieszkania. Ja będę sprzątać swoje. Oczywiście pokażę Wam również, ale to w późniejszym czasie, muszę dojść do siebie trochę. Również pokażę Wam, co skrywają tamte lustra. Myślę, że wielu z Was ten temat zainteresuje. Wielu z Was już nawet pytało o to, co skrywają te lustra. Także pokażę Wam na pewno. Na razie trzymajcie się ciepło, no i pamiętajcie, listopad, grudzień, to jest w ogóle styczeń i tak dalej. Jest to miesiąc, kiedy musimy w sposób szczególny dbać o swoje zdrowie, bo jak słyszycie, no mnie się nie udało i wiem, jak to przykro jest chorować. Życzę Wam dużo zdrowia, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.